Słuchajcie, właśnie przechodziłem sobie tutaj przez Milionowice, no i zobaczyłem coś takiego. Sam nie ogarniam do końca, o co z tym chodzi, ale koniecznie muszę to dzisiaj sprawdzić, więc my tam na 100% wbijemy, no ale teraz naprawdę, naprawdę to może być hardkorowe i ja nie wiem, czy ja zginę, bo po prostu widzę sam, no widzę sam, że tam już jest lawa. Nie wiem, czy powinienem tam skoczyć, czy to nie jest jakiś troll po prostu, ale serio, zobaczymy to i sprawdzimy, co tam możemy znaleźć, więc dobra. Ja w tym momencie tam skaczę, serio, ja tam skaczę już, ale tak jeszcze zanim to każdy, kto napisze teraz w komentarzu lawa, bo w sumie tam jest lawa, no to dostanie ode mnie serduszko, ale jest jeden warunek, musi subskrybować ten kanał z dzwoneczkiem, bo no inaczej to nie ma opcji, gościu, no sorka, ale w każdym bądź razie my tam skaczemy. Zobaczmy, co tam w ogóle się znajdzie, zobaczymy. Nie wiem, czy skakać, ale chyba to zrobię, więc ja skaczę, lol, ej, lecimy już. Dobra, żyjemy. Co to jest za miejsce? Czekajcie, czy tam nic nie ma? Czemu ta lawa w ogóle się tak dziwnie zatrzymuje? Ej, co to jest? Co to jest za miejsce? Dobra, a może... Ej, poczekajcie, a gdybym sobie Aha, nie da się przeskoczyć, tu są bariery, trzeba iść po tym czymś. Okej, okej. Ale poczekajcie, czy ja mam na pewno tam iść? Czy ja na pewno mam tam gdzieś iść? Bo ja już sam nie ogarniam. Czy ja powinienem w ogóle przechodzić tam dalej jakoś, bo to może być niebezpieczne, ale chyba tam po prostu pójdziemy teraz i muszę iść na shifcie, bo tu jest naprawdę takie ryzyko, że ja mogę spaść. Serio, to jest niebezpieczne tutaj mega, żeby tu w ogóle jakoś szybciej chodzić. No i lecę tutaj po prostu. Okej, bo tutaj są chyba jakieś pokoje z tego, co mi się wydaje, ale co to jest? Co to jest? Ej, naprawdę nie mam pojęcia, co to jest za miejsce, ale na pewno się dowiemy dzisiaj, więc ja... Aha, spoko, spoko, właśnie poszedłem sobie do jakiegoś pokoju, gdzie totalnie nic nie ma, więc super, super, super. A, dobra, idziemy sobie tędy. Czy to jest jakiś prank? Nie, to nie może być prank Elvisa, przecież tutaj jest rozwalony bedrock. To nie jest możliwe, żeby ktokolwiek rozwalił bedrock. Myślałem, że już Elvisoo tutaj będzie znowu na mnie jakiegoś pranka robił, ale ewidentnie widać, że to nie jest jego już sprawka, więc tu nie będę go o to posądzać. Tu bym posądzał bardziej Herobrine'a i serio, to może być jakaś masakra. Czy... Ej, czekajcie, czy ja do tej lawy powinienem wskoczyć? Czy nie? Ej, nie wiem, czy powinienem wskakiwać do tej lawy? Ej, bez kitu, ale chyba to sobie najłatwiej będzie sprawdzić o tak, bo... Czekajcie, jak znam go, to czasami się zda... Nie, to jest oszustwo! Tutaj nie powinienem wskakiwać. O jacie, ej, nie. Nie gadajcie, że teraz zginę. Nie, nie ma opcji, nie mogę, nie możesz, ziomek, nie zrobisz tego. Nie zrobisz tego, ja myślę...
Ej, to był taki prank, to była pułapka, bo często jest coś takiego, że jest, na przykład tutaj jest woda tam. Ej, nie, nie możemy, muszę wyjść na chwilę, muszę wejść. Ej, nie, nie, nie gadajcie, że ja zginę, nie mogę zginąć. Dobra, żyjemy, jest całe szczęście, że żyjemy tutaj. Uff, było blisko, było naprawdę blisko, ale my musimy się jakoś dalej udawać, bo to, co tutaj było, to jest jakaś masakra. Czy my tędy powinniśmy iść? Chyba nie. Chyba musimy się zawrócić i iść jednak inaczej. A w tym momencie, korzystając tak z okazji, przypomnę o tym, że mam swojego Instagrama, na którego możecie wpaść. To jest pierwszy link w opisie. Byłoby naprawdę mega miło, gdybyście strzelili tam followa. I jest serio, jest już nam coraz więcej tam i byłoby mega fajnie, serio gościu. A ja lecę dalej, bo naprawdę musimy tu znaleźć. Tu już w ogóle jeszcze jakoś na dół to idzie, ale to chyba sobie na koniec obczaimy, bo na razie to muszę tutaj jeszcze zobaczyć, co tu jest na przykład. Okej, dobra, jesteśmy. To jest jakaś drabina? Aha. Spoko, spoko, to jest oczywiście jakiś troll. Okej, dobra, idziemy sobie tutaj na shifcie i trzeba naprawdę być ostrożnym, bo tutaj jest mega, ale to mega łatwo spaść albo dotknąć chociaż lawy. Ej, dobra, idziemy, idziemy. Cyk, cyk, tu muszę zakręcić, ale to jest kręte, naprawdę, naprawdę. Lecę sobie tędy i zaraz wbijamy tutaj do tego pokoju. Uff, dobra, tu cyk, cyk. I jesteśmy już tutaj naprawdę. Jesteśmy tutaj i co tu? Tu jest jakaś kopalnia. Ej, że tu nie ma nic. Nie no, co za frajer, ja pierdzielę. Przecież tutaj powinno coś być, coś... Nie, tu nic nie ma? Ej, nie, nie uwierzę. Nie no, nie, nie gadajcie, tu nic nie ma. A, dobra, idziemy dalej. Bo no nie możemy się tu odbijać, ale ja pierdzielę, coś takiego, taki troll. A, jać, dobra, idę sobie tędy i widzę, że mamy już chyba ostatni pokój przed nami. Ostatni tutaj będzie. Ej, czy ja tutaj powinienem zeskoczyć jakoś? Czekajcie, cyk. Okej. I teraz idziemy powoli. Musimy się tam jakoś oczywiście dostać, ale żeby to było jak najbezpieczniej dla mnie. O, ej, naprawdę jestem taki zestresowany tym, bo nie wiem jak to... <gasps> Ja pierdzielę, ja bym spadł przecież tutaj. Serio, ja bym spadł. Dobra, chyba tutaj powinniśmy iść, tak? Czy może tu? Nie, zobaczę sam, czy tutaj powinniśmy iść? A, tu jest znowu jakiś troll. Ja pierdzielę, czemu to tak ciągle jest? Czemu ten frajer to tak musiał zrobić? Nie no, nie, nie, mi się nie chce iść dalej. Ja chciałem zobaczyć, co tutaj znajdę, ale widzę, że chyba nic po prostu tutaj nie ma. Po prostu tu nic nie ma. O, dobra, musimy jakoś teraz stąd wyjść. No, czekajcie. Ale tu jest jeszcze jedna ścieżka. Ej, ja myślę, że tu jest już wszystko, ale jednak się myliłem i możemy jeszcze iść dalej.
Tam jest jakaś drabina. Ej, idziemy tam, bez kitu idziemy tam. Zobaczymy, co tam w ogóle znajdziemy. Czy... Dobra, myślałem, że to już jest parkour, jakiś troll na mnie będzie, ale jednak nie ma i możemy się tu normalnie, bez większych problemów przedostać. O, to gdzie my jesteśmy? Aha, fajnie. Fajnie, mamy... Tutaj możemy iść w prawo, możemy iść środkiem i możemy iść po prostu w lewo. Ja myślę, że pójdziemy w lewo i to będzie tak na początek. Gdzie my dojdziemy? Okej, tu widzę, że nic już nie ma, więc pewnie to coś będzie po środku? To, serio, tak bym obstawiał najbardziej chyba. Dobra, tutaj nie. Cyk, cyk, cyk. Tu, tu, aha, spoko, spoko. Oczywiście, super, super. Teraz musimy wyjść tylko tędy. Została nam ostatnia opcja, ale ja się boję, że tu mimo wszystko mogą być jakieś pułapki czy cokolwiek. Tu nic na pewno nie ma. Tu nic, tu nic. Tu jest za to. Tu... <gasps> Znowu mamy drabinę i jakieś pomieszczenie chyba jest tam na górze. Nie wiem, czy tam powinienem iść. Mam zbroję całą, więc mogę wbijać, ale mam tylko żelazną. Dobra, próbujemy, próbujemy. Najwyżej zginę tutaj. Co to jest? Ja pierdzielę, co to jest za miejsce? Co to jest za miejsce? Ej, takiego pomieszczenia tutaj nigdy nie było. Nie, nawet nie wiedziałem, że takie coś istnieje. Naprawdę, naprawdę nie wiedziałem, że takie coś istnieje, ale jak to widzę, to jest jakaś masakra. Dobra, mamy tam jeszcze skrzynkę i ja wiem, co musimy tu chyba zrobić. Musimy ją otworzyć, ale czy ona nie jest pułapką? To jest pułapka. To jest jak nic pułapka, ona jest tutaj czerwona. Tak, jest coś tutaj, ale wiecie co? Mimo wszystko ja to sprawdzę. Ja, serio, to coś jest nie tak. Co tu może być? Cyk. Czy to wyrzuca sztabki złota? Okej, bardzo normalne, to się tak zawsze dzieje. Ale w każdym bądź razie otwieramy dalej. Myślę, że tu będzie jakieś TNT, co to wysadzi. To chociaż fajnie by było, ale widzę, że... O nie. O nie, tu jest jakaś wiadomość na... Aha. Ogniste Imperium powstanie szybciej niż się spodziewacie. Szykujcie się na śmierć. No chyba jest tylko jedna osoba, która mogłaby to zrobić. Naprawdę, jedna, jedyna osoba, która mogłaby takie coś tutaj zrobić, to jest oczywiście Herobrine. No, kto inny ma Ogniste Imperium, ale teraz sobie weźmy kilka złota może. I w ogóle wywalamy je. Wiecie co? Weźmiemy całe złoto, które tu jest i je wywalimy. Aha, to było tylko kilka sztabek. Dobra, bierzemy je, wywalamy, ale jak my mamy teraz stąd wyjść? Może my tutaj jakoś mamy iść na dół, czy co?
Czekajcie, zobaczę sam. Nie no, tutaj jest labirynt ten tylko, raczej nie, więc myślę, że chyba powinniśmy wyjść tymi tutaj jakimiś innymi. A, tu jest jeszcze drabina. Dobra, dobra. Idziemy na górę, zobaczymy, gdzie wyjdziemy, zobaczymy, czy coś w ogóle się dzieje. Myślę, że jeszcze podejdziemy sobie na szybko pod zamek Herobrine'a, bo to mnie ciekawi, czy tam cokolwiek się też zmieniło, bo to jak już takie coś widzę, no to jest już chyba dosyć grubo. To jest naprawdę mega, ale to mega grubo. Uff, dobra, wychodzę, cyk, cyk. Niszczę tego dirta tutaj. No, ale to on się... Nie, co się dzieje? Co się dzieje? Dobra, wychodzimy. Jesteśmy tutaj, jesteśmy obok wieżowca Elvisa, więc my biegniemy tam jak najszybciej. Chcę zobaczyć, co po prostu jest u tego Herobrine'a. Czy coś się tam zmieniło, bo pamiętam, że cały jego budynek był wysadzony, a to była jakaś masakra, cały ten budynek. Uff, dobra, mamy jeszcze kawałek tam spory, bo to jest, nie wiem, ze 100 kratek co najmniej jeszcze chyba, nie no, bez kitu, może być tu nawet więcej. Dobra, tu mamy jeszcze tylko wełnę, też tym szlakiem pójdziemy, tutaj z tego ognia, bo to jest chyba najlepsza trasa, żeby dostać się do tego zamku. Okej, nie, chyba wydaje mi się, że tu nic się nie zmieniło. Myślałem, że jak taką rzecz znajduję, to może on tu jakoś powrócił, coś zaczął robić, ale ewidentnie widzę, że tu się właściwie nic nie zmieniło, oprócz tego, że ten zamek jest cały zniszczony. I to jest jakaś masakra. To się nie powiększa, to się nie rozrasta, więc on może tutaj chce tylko nas zastraszyć, a naprawdę on przegrywa. Nie wiem, co sam powinienem o tym dokładnie sądzić, ale to jest mega, ale to mega możliwe, żeby takie coś się właściwie działo. Dobra, tu coś... Nie, tu naprawdę, tu już tak właściwie nic nie ma. To można sobie tylko rozkopać i mieć kilka fajnych bloków z netheru i nic z tego tu już nam więcej. Możemy jeszcze zejść na dół, zobaczyć, co tam jest, ale naprawdę tutaj mimo tego, że to jest rozwalone i tak jest strasznie i to chyba się każdy z czymś takim musi zgodzić, że mimo tego, że to jest rozwalone, to to jest mega straszne. Przecież tu mieszkał sam Herobrine, on tu... Co? Przecież na ile to jest kratek? To jest do samego bedrocka, to jest 50 kratek w dół tutaj mniej więcej, lol. Ale nie, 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 znowu się podpaliłem, nie mogę tutaj zginąć, nie ma mowy, żebym ja zginął w takim miejscu, nie, nie, już tutaj nigdy nie będę, musimy chyba stąd zwiewać, bo no serio, jak tutaj on zaraz by wbił, znowu bym zginął, znowu bym zginął od lawy. Już kolejny raz w tym odcinku byłaby sytuacja, że ja bym zginął od lawy, ale widzę, że musimy po prostu uciec stąd jak najszybciej, bo tu się dzieją złe rzeczy. Tu jest cały ten zamek, te pomieszczenie, co ja znalazłem. To jest jakaś masakra. On po prostu chciał przekazać nam informację o tym, że on jednak się nie poddaje. On będzie jeszcze tutaj walczył.
No i naprawdę, to może by się źle skończyć, ale mam nadzieję, że to bardziej skończy się źle dla Herobrine'a. W każdym bądź razie, ja w tym momencie będę kończyć ten odcinek. Oczywiście nie zapomnijcie o tym, żeby strzelić subskrypcję na moim kanale oraz wpaść na mojego Instagrama, do którego link macie w opisie. I o cóż, ja byłem Agentix, to byłoby na tyle. Cześć!